Walery pracował na traktorze od piętnastego roku życia. Był dumny z siebie i swoich umiejętności, dzięki czemu czuł się we wsi potrzebny. Nie tylko dobrze jeździł traktorem, ale też znał się na mechanice, potrafił naprawiać ciągniki, samochody, a także radia, telewizory czy tostery. Istna złota rączka. Pewnej wiosny Walery pojechał orać. Pracę umilała mu ulubiona muzyka. Popuścił więc wodze fantazji. Wiosna za pasem, wkrótce zaczną się tańce w klubie, przyjdą dziewczyny, a wszystkie, czy to stare, czy młode, podkochiwały się w Walerym. Do wyboru, do koloru. Tylko że Walery nie chciał pierwszej lepszej, nie podobało mu się, że wiejskie dziewuchy były takie łatwe. Każda od dziecka marzyła o ślubie i to z przystojnym i bogatym mężczyzną. Każda miała tylko to jedno w głowie. Walery nie wiązał więc się z żadną. Owszem, całował się z nimi, siadywał to z jedną, to z drugą na ławeczce w blasku księżyca, trzymał się z nimi za rączki, zabierał je do kina, ale nic ponadto. Każda z nich chciała go zaciągnąć do łóżka, żeby jak najszybciej zajść w ciążę, włożyć obrączkę na palec i w ten sposób przypieczętować ich związek. Ale Walery pragnął czegoś innego, chciał kobietę zdobywać, starać się o nią. Po co mu łatwe dziewczyny? Dzisiaj pójdzie do łóżka z nim, jutro z innym. Ożenisz się z taką, a ona obskoczy wszystkich twoich kumpli, gdy ty będziesz w pracy lub nie daj Boże gdzieś wyjedziesz. A potem będziesz się zastanawiał, czy to twoje dzieciaki biegają po domu, czy to niespodzianka od któregoś z sąsiadów. Niełatwo być najlepszą partią we wsi. Takie myśli kłębiły się tego dnia w głowie traktorzysty, więc nic dziwnego, że Walery nie zauważył siedzącego na polu wilka. Wcisnął rozpaczliwie hamulec dopiero wtedy, gdy traktor omal nie rozjechał stworzenia. Dobrze, że jechał powoli. Wilk stał jak wkopany w ziemię i wcale nie zamierzał odejść. Walery trąbił na niego i świecił mu reflektorami prosto w oczy, ale wilk nie zareagował. Może był przywiązany? Mało to złych ludzi na świecie? Może ktoś chciał, żeby Walery rozjechał biedne zwierzę? Od tej myśli aż poczuł, jak oblewa go zimny pot. Walery kochał zwierzęta i nigdy nie wyrządziłby żadnemu krzywdy, a tu ktoś chciał go uczynić mordercą? Szybko wyskoczył z traktora. Wilk jednak nie uciekł. O dziwo Walery wcale nie odczuwał strachu przed drapieżnikiem. Był silny, wysoki i w razie kłopotów poradziłby sobie z bestią. Najwyżej wskoczyłby z powrotem do traktora i zamknął drzwi. Walery podszedł do wilka. Ale ten wcale nie był przywiązany, po prostu siedział, nie ruszał się z miejsca i nie pozwalał mu dalej przejechać. Może on czegoś pilnuje, może coś chce mi pokazać, pomyślał. Walery postąpił o kilka kroków do przodu i nagle zobaczył wystającą z ziemi rękę. Aż zaklął z wrażenia. To dlatego wilk stał tutaj tak długo. Zwierzę wyczuło zakopanego w ziemi człowieka i strzegło go jak oka w głowie.
Ale sam wilk przecież go nie zakopał. To w takim razie kto? Gdyby nie bestia, Walery rozjechałby ofiarę traktorem i nawet tego nie poczuł, a nikt później by jej nie odnalazł. No to po robocie. Szef będzie wściekły o opóźnienie. Trzeba wezwać policję, pomyślał. I gdy sięgał po telefon, wystająca z ziemi ręka poruszyła się. Walery rzucił wszystko i zaczął odkopywać ciało gołymi rękami. W ziemi leżała dziewczyna. Krztusiła się i w ogóle nie mogła dojść do siebie. Mężczyzna wziął ją na ręce i zaniósł do domu. Z emocji zapomniał o traktorze. Wilk poszedł za nimi. Walery położył biedaczkę na łóżku i już miał wzywać lekarza, gdy ta złapała go za rękę, spojrzała mu żałośnie w oczy i pokręciła przecząco głową. Walery zrozumiał, że dziewczyna nie chce nikogo zawiadamiać o zajściu. Uspokoił ją i obiecał, że nic nikomu nie powie, ale teraz musi iść po porzucony traktor. Nie mógł go tam zostawić, bo gdyby zauważył to szef, nie wypłaciłby mu premii. Dziewczyna skinęła głową. Mężczyzna zaprowadził traktor, a gdy wrócił do domu, zastał ją zwiniętą w kłębek we własnym łóżku. Była przykryta kocem, a naprzeciwko niej siedział wilk. Widocznie Walery zapomniał zamknąć drzwi i zwierzę skorzystało z okazji. Nie bój się go, tylko dzięki niemu cię zauważyłem. Gdyby nie wilk, rozjechałbym cię traktorem, powiedział Walery. Dziewczyna zrobiła jeszcze smutną minę i ściągnęła brwi, jakby skarżąc się na swój los. Nie bój się, pogłaszcz go. Walery wyciągnął rękę i śmiało pogłaskał wilka. Nieznajoma uśmiechnęła się i również pogładziła zwierzę, które uratowało jej życie. Podoba ci się? Spytał Walery. Dziewczyna skinęła głową. Jesteś niemową? Spytał. Wzruszyła ramionami, mówiąc, że sama nie wie. Skąd jesteś? Jak masz na imię? Dopytywał. Ale ona tylko ponownie wzruszyła ramionami. Pewnie straciłaś pamięć i mowę, stwierdził. Dziewczyna przytaknęła. I tak zamieszkali u niego dziewczyna i wilk. Zwierzę ani na krok nie odchodziło od dziewczyny. Było jasne, że bardzo ją polubiło. Kiedy nieznajoma doszła do siebie, zaczęła pomagać w domu. Plotki szybko się rozeszły i we wsi zaczęto mówić, że Walery sprowadził sobie narzeczoną i wcale się nie ceregielił, tylko natychmiast zaciągnął ją do łóżka. Wszystkie miejscowe panienki z miejsca znienawidziły dziewczynę, przecież każda chciała wyjść za niego za mąż, a on je wszystkie wystawił i sprowadził sobie obcą. Dziewuchy były oburzone. Walery nikomu nie mówił, skąd wziął dziewczynę, więc ludzie sami wymyślali różne bzdury. Każdy wszak sądzi po sobie. Upłynęło trochę czasu i nieznajoma zaczęła wychodzić na ulicę. Walery proponował jej wyjścia do klubu czy do kina, ale ona uparcie odmawiała. Nie miała tylko nic przeciwko chodzeniu do sklepu. Pisała listę zakupów i podawała ją sprzedawcy. Wszyscy we wsi zorientowali się, że dziewczyna jest niemową. Sąsiedzi próbowali odwieść Walerego od małżeństwa z nią, ale przecież on wcale tego nie planował, nawet się z nią nie całował.
Cały czas traktował ją po koleżeńsku. Po prostu żal mu było dziewczyny. Gdzie tu miłość? Biedulka nawet nie pamiętała swojego imienia. To nie była pora na wybuch gorących uczuć. A co jeśli jest mężatką? Pamięć wcale jej nie wracała. Podobnie jak mowa. Walery zaczął namawiać ją na wizytę u lekarza. Nieznajoma była piękną kobietą, zadbaną, pysznie gotowała. Podobała mu się, ale po raz pierwszy spojrzał na nią inaczej dopiero gdy sąsiedzi zaczęli mu odradzać ślub. To oni zasiali mu ziarno w głowie. Pewnego dnia, gdy razem wracali ze sklepu, obok nich przejechał syn przewodniczącego kołchozu. Chłopak mieszkał w odległym mieście i tylko czasami przyjeżdżał do ojca na ryby lub na polowanie. Na widok auta dziewczyna zbladła. Chłopak gwałtownie zahamował, wyskoczył na drogę, podbiegł do niej i spytał. Angeliko, to ty? Co ty tutaj robisz? Powiedzieli mi, że nie żyjesz. Nikt się przed wami nie ukryje, nawet tutaj. Skąd się tu wziąłeś? Spytała dziewczyna. Więc ty cały czas udawałaś? Wykrzyknął Walery. Co miałam robić, powiedzieć ci prawdę? Wykrzyczała Angelika. To ty o niczym nie wiesz, zaśmiał się chłopak. Oświeć mnie, powiedział Walery. To zwykła ladacznica. Sypiała z facetami dla pieniędzy, sam zresztą z nią spałem. Gdy zniknęła, mówili, że Alfons gdzieś ją zakopał. Wypalił chłopak. Szkoda, że na moim polu, powiedział Walery, odwrócił się i odszedł. Gdy Angelika pobiegła za nim do domu, zastała zamknięte drzwi. Pukała, krzyczała, prosiła o przebaczenie i mówiła, że go kocha. Nawet wilk zawył z izby, ale Walery był nieugięty. Najwyraźniej los postanowił z niego zadrwić i sprawić, by zakochał się w rozpustnicy. Rankiem, gdy wychodził do pracy, Angelika leżała na progu niczym wierny pies. Gdy wracał, wciąż czekała na niego przy drzwiach. Walery nie zwracał na nią uwagi. Pewnego dnia, gdy orał dalekie pole, nagle zobaczył siedzącego w jednym miejscu wilka. Dobrze go znał. Zatrzymał traktor i podszedł bliżej. Angelika leżała na ziemi. Wstań i odejdź, powiedział. Lepiej mnie rozjedź swoim traktorem, niech się spełni to, co miało się stać na początku. Na co mi życie, w którym ciebie nie ma, powiedziała Angelika. Walery wziął ją na ręce i zaniósł do domu. Miesiąc później pobrali się, a po roku Angelika urodziła bliźnięta. Wilk mieszkał z nimi aż do śmierci. Cóż, zdarzają się czasem dziwne zbiegi okoliczności. Dziękujemy wam za wysłuchanie dzisiejszej historii do końca. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i dać łapki w górę. Do zobaczenia wkrótce.